Hej, siema, to ja Bartek. No, no, siema, to Bartek. Właśnie chciałam wam coś powiedzieć. Patrzcie na to. Snapchat, patrzcie na to. O, hej, jest to raz. I patrzcie na to. I właśnie ja myślałam, że to ja zrobiłem, a patrzcie na to. Dzisiaj zrobiłem to.
Mamy nowe torebki.
<laughs> Nie będę pokazywać.
Is me and fine truck.
Widzicie? Patrzcie. I patrzcie na to.
Meow, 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 meow.
I zdjęcie. Patrzcie. Ja nie wiem, kto to zrobił. Moja koleżanka mnie. Ktoś się wkradł na moje konto. Ale kto? Y, jak ty to widzisz, koleżanka, którą... Y, y, jak widzisz to, co mi się wkradłaś na moje konto, to koleżanko, jakaś, nie wiem, nie znam się. Jak ty to oglądasz, to proszę mi to napisać do komentarzu i udowodnij, i udowodnisz mi, jak ty znałeś mój e-mail i, e-mail i hasło. I udowodnisz mi to, czemu się wkradłaś na moje, dlaczego się wkradłaś na moje konto.
Is me and fine truck.
Bo cię widzę trochę tu. Patrzcie na to.
Is me and fine truck.
Widzę, że to jakaś, widzę, że to jakaś dziewczyna i jak to oglądasz, to proszę mi udowodnić to w komentarzu.
Is me and.
A widzowie, to nie jest wasza wina. Wiecie, ja wam chciałam wam to pokazać, udowodnić wam to chciałam. Chciałam wam pokazać, co się stało właśnie. Dobra, to nara. Chciałam wam tylko tak pokazać, bo ja właśnie chciałam udowodnić, kto to zrobił. Proszę to napisać w komentarzu, kto to zrobił. Bo ja widziałam twarz dziewczyny trochę, że jakieś dwie dziewczynki siedziały tam. To pa!